Booksy, DocPlanner, Displate, gog kropka com, który też globalnie jakby operuje, Brand dwadzieścia cztery, Ramp. I ta lista, mam wrażenie, że z roku na rok się powiększa. Mamy ten gen przedsiębiorczości w tym wszystkim. Co my robimy dobrze?
To, co jest bardzo mocną stroną, moim zdaniem, polskiego rynku, jest dostęp do specjalistów.
Przez to, że, że tak perfekcyjnie chcieliśmy podchodzić do rzeczy, no to jesteśmy naprawdę w stanie jakby robić rzeczy, które daje się skalować i, i są naprawdę dobrze zrobione.
Tak, ja myślę, że ten chrzest ognia, przez który przeszli polscy inżynierowie i nie tylko oczywiście, bo oczywiście wielu też jakby P M-ów i, i designerów, czyli musimy zrobić to szybko, musimy zrobić to dobrze, macie to zrobić i tyle, i chcz, tak, trochę lekki bacik, doprowadził do tego, że mamy bardzo wielu jakby zaprawionych w bojach specjalistów, którzy są w stanie bardzo szybko przekładać na, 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 na rzeczywistość technologiczną biznesowe pomysły. Natomiast jakby ta kadra menedżerska, która lagowała do tej pory, moim zdaniem jakby wchodzi teraz na rynek, powiedzmy taka kohorta menedżerów, którzy już się sparzyli parę razy, albo już coś dowieźli parę razy i mają jakieś przemyślenia, albo w ogóle wręcz mają doświadczenia z zagranicy, typu studiowali za granicą, albo coś gdzieś popracowali trochę w Stanach czy U K i wracają trochę z innym mentalem do kraju. Ta kadra się podciągnęła i to jest super, ale naprawdę jeszcze moim zdaniem jest jeszcze dużo, dużo pracy domowej do odrobienia.